Znowu się z wami witam, inne przywitanie, wow, he, he. Ale mniejsze, pod ostatnim odcinkiem z modów, tak, daliście łapy i chcecie serię z GTA, więc będziecie ją mieli. Była znacząca przewaga łapek w górę od łapek w dół, więc będziecie mieli dodatkową serię z GTA, tylko teraz tak, mam do was pytanie, odpowiedzcie na nie w komentarzu. Jak chcecie, żeby ta seria wyglądała? Czy tak samo, jak wygląda ta z modami do Minecrafta, czyli przedstawiam moda, czy żebym coś jeszcze dodał? Piszcie i to właśnie wy kreujecie ten kanał. Tam w tle widzicie ostatniego vloga, którego sobie zobaczcie, bo dużo osób go nie widziało, bo wrzuciłem go o później porze, więc sobie klikajcie teraz, jak nie widzieliście. No i co? Ja przechodzę do modyfikacji, wbijajcie na tamten odcinek, bo też był spoko, vlog naprawdę mi wyszedł śmiesznie i ciekawie. A przechodząc już do modyfikacji, jest to mod na Nokia 3310. Tak, nie przesłyszeliście się. Co ja teraz trzymam w ręce? Dokładnie jest to Nokia 3310 i prawie każdy ją miał. Ja akurat jej nie miałem, ale wiem, jakie były te stare telefony, bo nieraz się nie grało w piłkę nawet w podstawówce. No i przejdźmy do modyfikacji. Co na początku? Otóż tak, na początku będziecie sobie przechodzili w waszym kurde świecie i na bodajże tam 30-40 kratka pod ziemiach będziecie mieli taką orę. Jest to ora, która się nazywa Nokia 3010 Ore. No to nie jest jakieś super odkrycie. No i musimy mieć do tego diamentowy kilof, ponieważ innym kilofem się tego nie rozwali. No i gdy sobie to wykopiemy, to zdobędziemy taką orę. Ale co potem? Po tym, jak już ją wykopiemy, <laughs> idziemy do naszego piecyka, klikamy prawym przyciskiem myszki i przepalamy naszą orę i dzięki temu dostaniemy Nokia 3310 Ingot. Jeszcze trzeba będzie zrobić baterię i silnik, ale to jest bardzo proste, macie wszystkie craftingi na stronce, to jest bodajże 3 poziomu żelaza, pionowo żelaza, no a silnik się robi w taki sposób, czyli tutaj żelazo, tu, tu, tu i tu redstone, jest bardzo prosto. I co dalej, gdy już będziemy mieli taką ono, możemy też zrobić zbroję, no ale on ma tylko 4 punktu, kurczę, wytrzymałości, czy tam 5, więc to jest strasznie mało. Nie wiem, powinni zrobić lepszą, już niedługo będzie update do 1.8, dlatego wam tego moda przedstawiam. No i zobaczcie, co ta Nokia potrafi zrobić. Mamy przykładowo taką, o kurczę, Diamond Ore, wejdziemy sobie, wykopiemy naszym diamentowym kilofem. Wszystko spoko, ale zobaczcie, co możemy robić Nokią. Też możemy kopać. I to praktycznie wszystko, bo niszczy też bedrock. Tylko po dłuższym czasie, ale niszczy bedrock. Dobra, okej. Nie wchodzę w te tematy, niech będzie, że niszczy bedrock, taka Nokia jest praktycznie niezniszczalna. No zobaczcie, no wszystko możemy wykopywać tą kurczę przepiękną Nokią, naszym telefonem. Możemy nawet kopać kurde drewno. Kopie praktycznie jak siekiera. No to jest tak naprawdę otoczone diamentowymi narzędziami, więc to jest taki diamond set, tylko taki dwa razy lepszy. Zobaczcie, zespawnowałem sobie zombiaki i pewnie się zapytacie, co one tu robią, po co ja wam to pokazuję. Otóż ta Nokia bije jak miecz. Ona może wszystko tak naprawdę. Jest to perpetuum mobile, że tak można nazwać. Może i kopać, i niszczyć drewno, i w ogóle No to wszystko, to co ja wam mogę powiedzieć. Więc to było na tyle, ale nie narzekajcie mi, że ten odcinek był krótki, dobra? Po prostu oglądnijcie z tego vloga, bo nie wszyscy go widzieli, tam macie, no było to trochę, bo to było z 10 minut sklejone do tych 5, więc zobaczcie tam tego vloga, bardzo mi się fajnie go kręciło, w ogóle vlogi mi się fajnie kręci. I też przygotowuję się do tej serii z GTA, więc macie przy okazji zarąbistego moda, tylko trochę krótkiego, ale myślę, że mega. No i co, pamiętajcie, jeżeli odcinek się wam podobał, lajkujcie, jeżeli filmy wam się podobają, subskrybujcie, bo to jest super ważne. Pamiętajcie, subskrybujcie, no i co, komentujcie, jeżeli chcecie być w następnym odcinku, ponieważ najlepszy komentarz macie teraz! A, jaki ja troll jestem, co? Kurde. A taki kurde, trochę <laughs> śmieszek ze mnie. Subskrybuj, proszę. Możesz też bić na Instagrama, to bym się ucieszył. Dać tam lajka. Proszę. Dzięki. Na razie. Kurde. <laughs> Elo.